Wspólnie zmieniamy Sokółkę na lepsze. Jesteśmy na osiedlu Zielonym, które z dnia na dzień zmienia swój charakter na lepsze. Znajdujemy się przy zalewie, o którym będę chciała Państwu opowiedzieć, jak również o paru bardzo ważnych inwestycjach w Sokółce.
Na zalewie powstanie wokół ciąg pieszo-rowerowy wraz z miejscami i zatoczkami do rodzinnego wypoczynku. Siłownia na powietrzu, plac zabaw, oświetlenie hybrydowe wokół zalewu, wieża widokowa do obserwacji przyrody, pomosty pływające i wiele innych atrakcji. Zaś budynek przy ulicy Dąbrowskiego zostanie przeznaczony na cele społeczne. Siedzibę będzie miała tam spółdzielnia socjalna, której celem jest opiekowanie się osobami starszymi. Dbając o naszą historię, stworzymy też tu miejsce upamiętniające wszystkich tych, którzy byli prześladowani i przesłuchiwani przez U B. Kolejną inwestycją jest remont kamienicy przy ulicy Piłsudskiego jeden. Powstanie tam centrum kulturalno-edukacyjne i turystyczne, zaś z Sokółki do Grodna będzie można dojechać wyznaczonym szlakiem rowerowym.
Pozyskaliśmy na ten cel ponad czternaście milionów złotych. Mieszkańcy Sokółki czekali na te inwestycje ponad czterdzieści lat. Proszę Państwa, Sokółka jest przywracana ludziom.
Przede wszystkim Sokółka. Ewa Kulikowska.